Panie Tomaszu, spotykamy się na premierze serialu Niebo, Rok w piekle i chciałbym porozmawiać o Piotrze. Jakby pan określił tego bohatera? Kuglarz i manipulant, czy może bardziej wizjoner, człowiek z misją, a może wszystkie, wszystko to po trochu tak naprawdę w tym bohaterze?
Wszystko naraz, bo na pewno wizjoner, na pewno człowiek z wizją, na pewno też manipulant, dlatego że z tym, że zakładam, że Piotr miał to tak wytłumaczone, niestety to się musi odbyć, nie? Ja muszę użyć jakichś narzędzi, żeby tą grupę zmotywować, zmobilizować i, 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 i być może w sposób nieświadomy, ale jednak wychodzi na to na jakąś jedną wielką manipulację. Bardzo mi się podobało podejście reżysera Bartosza Blaszkę, który mówi: ty w to wierzysz wszystko, nie? Ty naprawdę w to wierzysz. I ci ludzie, którzy, wy, których wydobyłeś za pomocą swojej energii, siły z różnych nałogów, oni, oni ci dedykują swoje życie. To jest siła tej grupy. I każdy nowy członek, który przychodzi, jest w pewnym sensie zarażony tą energią, zarażony tą bezgraniczną wiarą, tym, tym oddaniem. W związku z tym to, co później oglądamy w serialu, te ciężkie momenty, te drastyczne, brutalne, to jest w pewnym sensie konieczność zadziałania na grupę, bo czuję, że ona mi się rozwala na przykład, nie? Bo czuję, że osoba, która chce odejść, tak naprawdę zaraziła parę serc. W związku z tym my musimy być bardziej transparentni, bardziej wiedzieć, co u nas, bardziej się zwierzać, bardziej, no tak przepuszczać tą grupę przez takie wąskie gardło po to, żeby to dalej, dalej chodziło i, i pracowało. Nie?
Czy to, że ten bohater jest tak bardzo zakorzeniony w rzeczywistości, jednak oparty na Kacmajorze, było dla pana takim większym wyzwaniem, czy wręcz przeciwnie? Czy, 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 czy właśnie miał, czy pan starał się nie odwzorowywać tego bohatera, tylko, no nie wiem, trochę pofreestylować na jego temat?
To bardziej było, jest, to jest taki złożony problem, bo można zrobić genialny film biograficzny, ale w ramach ćwiczenia proponuję, żeby, nie wiem, każdy z czytelników czy, czy, czy widzów wyobraził sobie, że jacyś filmowcy przychodzą do nich i mówią: zrobimy dwugodzinny film o twoim życiu, nie? I to, i pierwsza informacja jest, ale jak w dwie godziny? Nie, no stary, jak, nie? Więc, więc siłą rzeczy każdy, każdy, każdy biograficzny film jest rodzajem skrótu, próbą wyciągnięcia jakiejś kwintesencji z jakiegoś działania. Natomiast jeśli chodzi o sam serial Niebo i moją postać, to oczywiście była taka sekta. Był tam szef, który, który tych ludzi prowadził, no ale na przykład pan Kacmajor miał dzieci, a tutaj Piotr nie ma dzieci. My z Magdą jesteśmy bezdzietnym małżeństwem, więc, więc jesteśmy, my się inspirujemy tą historią. Tutaj, tutaj bardziej jest bliżej freestylu, aczkolwiek ten temat został bardzo gruntownie zbadany.
Mieliśmy do, dobry research, mieliśmy ro-, rozmowy z różnymi ludźmi, którzy byli i w tej formacji, i w innych formacjach, którzy z tego jakoś wyszli. I staraliśmy się przekazać jakiś rodzaj kwintesencji, jakiś rodzaj mm, takiej, nie wiem, tej, tej właściwej substancji, te-, tego, tego, o co tak naprawdę chodziło. I, i oczywiście korzystając z pierwowzorów, z autentycznych ludzi, mm, e, nasz scenarzysta stworzył, stworzył galerię postaci, które jednak się trochę różnią od, od oryginalnego nieba.
Chcę to pana też zapytać o pracę ze Stanisławem Linowskim, bo stworzyliście na ekranie naprawdę świetny duet. Widać tę chemię, widać, że naprawdę dos- doskonale się dogadywaliście na planie i też widać było, że pański bohater widzi w nim trochę jakby swojego następcę, może nawet można tak powiedzieć, że rzeczywiście, tak jak pan powiedział wcześniej, jest ta wiara w to wszystko.
Tak, oczywiście, e, e, też Bartek prosił, żeby ani razu nie było jakiegoś komentarza, nie, żeby, żeby tam... Jeśli chodzi o Staszka, w ogóle całe grono młodych ludzi, którzy tam grali, to od razu muszę wymienić, bo Staszek Linowski, Zosia Jastrzębowska, Czarek Kołacz, Weronika Humaj, tutaj Dominika Kluźniak, ale, ale mówię, przepraszam, skupiając się na tych młodych, byłem w szoku, byłem, oni są tak świadomi, dokładnie wiedzą, czego chcą, walczą o swoją rzeczywistość. To są ludzie bardzo zdolni, w których nie ma takich nawet jakichś zapowiedzi ewentualnego gwiazdorzenia, nie? Bo czasami, czasami jest tak, że próbuję sobie to tak wyobrazić, nie? Że jakiś młody człowiek mówi, to ja tutaj zaraz będę aktorem, dojdzie do sytuacji, w których mi się coś należy, nie? I wtedy, nie wiem, zdemoluję pokój w hotelu, nie? <laughs> Bo, bo czytałem o tym w magazynie tam Brawo i tak dalej. I być może, bo czasami tak czuć, nie? Że jest młody, zdolny człowiek, ale no, to ma jakieś takie dziwne żądania i już tak czuć, że to kurde, człowieku, jak tak cię będą podlewać, to za pięć lat to będzie nie do zniesienia, nie? I mniej więcej można to przewidzieć, a tutaj byłem, byłem mega zauroczony. Strasznie zawodowi, profesjonalni ludzie i bardzo zdolni przede wszystkim, nie? I to, to super. Atmosfera, z, z, zebrana obsada, to wszystko powodowało, że byliśmy w takiej, w takiej dobrej, braterskiej e, atmosferze. Ja jeszcze starałem się, ponieważ byłem tym najgorszym i tym, tym najbardziej złym, to starałem się za wszelką cenę tak żartować, robić jakieś żarty, tak jak były takie już grube sceny, takie naprawdę ciężkie, nie? Że ciężko się to oglądało, nie? I patrzyłem na Zosię, jak ona cierpi. I ja oczywiście z jakąś satysfakcją miałem patrzeć na te obrazki, nie? To, to miałem tak, to jest umowa, to jest umowa dorosłych ludzi, Tomek, pamiętaj, Zosia się na to zgodziła, ja się zgodziłem, to taki rodzaj dziwnej zabawy, nie? Po prostu jesteśmy wszyscy dziwni. <laughs>
Coś w tym jest. Właśnie chciałem nawet zapytać, czy był pan dla tej młodej ekipy takim guru na planie też? <laughs>
Nie, absolutnie, ja sobie tak nie...
Nie, no bo widać, że taki partner to skarb, no, że rzeczywiście tak dba o tą młodzież, no kurczę.
Nie, nie ma. Ja mam tak, że mi, mi wchodzą takie siostrzańsko-braterskie odczucia, emocje, nie? I tak pamiętam, że nawet Paweł Pawlikowski był trochę zły, e, ile razy mówiłem publicznie, Asia, ja mam dwie siostry, nie? Obie młodsze, ty jesteś ode mnie młodsza, traktuję cię jak siostrę, tam pieprzyć te całe historie romansowe, nie? Jakby tu jest tak ciężko, e, w sensie ilości dubli, takiej ogólnej mrocznej atmosfery, nie? Więc ja mówię, ja mówię, ja to naprawdę, ja sobie nie wkręcam takich rzeczy prywatnie. Mam żonę, <laughs> dzieci, unormowane życie, nie, nie, nie szukam żadnych przygód, w związku z tym traktuję cię jak moją trzecią siostrę. Nie mówisz, super Tomek, wspierajmy się, nie? <laughs>
Aż się chce pracować, naprawdę, chce się zostać aktorem, mając tego part- takiego partnera u boku.
No tak, oczywiście, bo to mi się bardzo podoba taka metafora, że no bo jest oczywiście, no, no jest tak, że pracuję na planie sto dwadzieścia osób, ja staram się wszystkich traktować fair, w porządku, nie? Z każdym żartuję, staram się przywitać, bo, bo dla mnie, ja wierzę w to, że ta energia wszystkich ludzi dookoła mnie tak naprawdę wpływa na tą energię, która się przenosi na ekran, więc, więc nie ma co gwiazdorzyć, jak są ludzie, którzy tak się odcinają od ekipy albo nie uznają ekipy, nie? To, to, to jest to ciężkie, więc, więc jak już mam, jestem w tym trybie, no to, to myślę sobie, kurde, dzień zdjęciowy trwa dwanaście godzin i oczywiście bardzo kocham swoje dzieci, bardzo za nimi tęsknię, ale jeżeli już mam ta, taką, a nie inną rzeczywistość, to to w pewnym sensie to są, patrząc na tu i teraz, moi najbliżsi ludzie, nie? No żyjmy dobrze ze sobą. <laughs>
Ale to też właśnie procentuje w efekcie końcowym, bo naprawdę widać, że stworzyliście świetną ekipę. Wszyscy się tam dogadywaliście doskonale, no i to naprawdę rezonuje na ekranie po prostu.
Tak, to, to, to zadziałało, bardzo zadziałało i mój największy ból to, to to, że nie pamiętam często imion, ale to nie dlatego, że po prostu zapominam, tylko jest takie dziwne uczucie, wiesz, są czasami takie plany, gdzie jesteś, nie wiem, jedynym aktorem, jest was dwoje, nie? I ka- każdy, każdy zdąży zakodować, nie wiem, pomiędzy filmami, czytając wywiad i tak dalej. A, a mi bardzo często się miksują ekipy, nie? Czyli jak na przykład robiłem taki film Wyrwa i dosłownie sekundę później robiliśmy Kleksa, to często widzę kogoś z Wyrwy i jestem święcie przekonany, że robiliśmy razem Kleksa, nie? I mam takie, ja mówię, Boże, to ja już nic nie wiem, nie? To i zawsze jest mi głupio, nie? Nie wiem, co zrobić, a często jest tak, przedstawiam się Tomek, nie? I powiedzmy pracowałem z kimś dziesięć lat temu i widzę po twarzy, że to jest, że było dobrze, nie? Że jest sympatycznie. <laughs> I nagle i ktoś mówi tak, no wiesz, przedstawiasz mnie, ja mówię, przepraszam, no nie pamiętam, no minęło dziesięć lat, od tego czasu byłem, nie wiem, powiedzmy na dwudziestu planach, nie? To jest kolejnych dwadzieścia nowych, nie wiem, przygód, gdzie mam kolejnych kilkadziesiąt telefonów nowych, nie? Po prostu mi się to miksuje. No więc, więc tak, to, to nad tym nie panuję.
To już na sam koniec, jak zachęciłby pan widzów do tego, żeby w grudniu włączyli Niebo, rok w piekle?
Szanowni Państwo, genialny reżyser Bartosz Blaszke y, skomponował świat, y, zebrał do tego świata ludzi samych dobrych, fantastycznych i mogę was zapewnić, że wszyscy pracowali uczciwie, w dużym skupieniu, żeby przekazać jakiś rodzaj Nie wiem, ogól, ogólna prawda to źle brzmi, ale jakiejś kwintesencji te, tego, co się tam wydarzało. Równocześnie przenosimy się do Polski lat dziewięćdziesiątych. E, bardzo fantastyczna, piękna praca naszych scenografów, odżywały wspomnienia, były takie momenty, że znowu się czułem jak w liceum. Ja mówię, tak, tak, było tak, dokładnie tak.
Tak to wyglądało.
Więc bardzo Was serdecznie zapraszam na serial Niebo od drugiego dnia świąt na H B O Max.